To, co jest naprawdę zastanawiające w tym wszystkim i godne uwagi, to jest to, dlaczego teraz, dlaczego w taki sposób. Dlaczego teraz? Widzę dwa możliwe wyjaśnienia. Jedno zostało publicznie zakomunikowane przez administrację Trumpa, mówiące o tym, że rosyjska przewaga zyskuje taką masę krytyczną, że wkrótce przewaga na froncie, że wkrótce Kreml będzie zdolny do przełamania i rozbicia ukraińskiej obrony, co mogłoby się wiązać z generalnym przełamaniem frontu i no, w ślad za tym trudnymi do wyobrażenia konsekwencjami w postaci zapanowania nad znacznie większym terytorium i narzuceniem również dużo bardziej brutalnych warunków. Administracja Trumpa wiąże to przede wszystkim z rosnącą rosyjską przewagą w dziedzinie broni dalekiego zasięgu, gdzie do niedawna Rosja rakiet wystrzeliwywała mniej więcej tyle, co produkowała. No a teraz Rosja gromadzi nadwyżki idące w setki rakiet, w związku z czym będzie zdolna do ich użycia i być może wyczerpania po prostu możliwości ukraińskiej obrony przeciwrakietowej, która podobnych nadwyżek wydaje się nie mieć. No i to jest coś, co naprawdę poważnie należy wziąć pod uwagę, bo to może być oczywiście tłumaczenie się, ale może być realnością i to jest coś, co jak wiecie Państwo, bo tutaj nieraz o tym dyskutowaliśmy,